Bez gwiazdy nie ma jazdy, mawiają fani marki ze Stuttgartu. Jednak miłośnicy innych emblematów ciągle przypominają, jak kilka lat temu, pomimo dobrej opinii, Mercedes koncertowo skopał W210. W211 był już znacznie lepszy, ale nadal nie tak dobry jak W124. A jak jest z kolejną generacją, czyli W212? Czy Mercedes zmienił w końcu dostawcę blachy i elektroniki? I czy warto kupić używany egzemplarz tego modelu? Zapraszam na kolejny test OTOMOTO TV. Nie jesteś jeszcze subskrybentem OTOMOTO TV? Zmień to i nie przegap kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Zapraszamy także do Funkiel Grupy na Facebooku, gdzie pomagamy sobie z usterkami samochodów, wspieramy się w zakupie i sprzedaży oraz dzielimy doświadczeniami. Link w opisie. E-klasa to elegancka limuzyna. Tak powinien wyglądać Mercedes. Dostojnie. Choć niektórzy twierdzą, że przez to emerycko. Czegokolwiek nie powiemy, W212 jest nie do pomylenia. Przeważają proste kształty, jednak troszkę zadziornych linii też znajdziemy. No i podzielone światła, nawiązujące do tak zwanych okularów. Jest to ostatnia E-klasa z takim układem. Właściwie to w połowie prawda, bo lifting z 2012 roku połączył lampy w jedną. Do tego wielki chromowany grill ze sterczącą gwiazdą na masce oraz światła dzienne zgrabnie wkomponowane w zderzak. Z boku zauważymy, że maska jest długaśna. Linia boczna prosta, bez udziwnień. Z tyłu czerwone lampy zachodzące na klapę z białym paskiem w środku. Do tego masywny zderzak z dwoma rurami wydechowymi. Produkcja trwała od 2009 do 2016 z dwoma liftingami. Mały w 2011 między innymi przeniósł drążek skrzyni biegów obok kierownicy, a duży w 2012 zafundował wspomniane połączenie lamp oraz odświeżoną deskę rozdzielczą. Dostępne wersje nadwozia to sedan, kombi o oznaczeniu S212. W ofercie było także coupé C207, a także cabrio A207, jednak te dwie ostatnie oparte były na C-klasie. Wnętrze jest stonowane, nie ma tutaj krzykliwych elementów czy dziwnych kształtów. W naszym egzemplarzu znajdziemy srebrne wstawki, czarne drewno, no i ciemne tworzywa. Oczywiście wersja z beżowymi skórami i jasnym drewnem będzie bardziej widowiskowa, ale w naszym egzemplarzu nadal jest elegancko. Widać, że Mercedes w tej generacji chciał być bardziej nowoczesny. Trochę szkoda, bo ja bardzo miło wspominam ten barokowy, luksusowy przepych z poprzednich generacji. Jakość materiałów jest dobra, troszeczkę poniżej poziomu, jakiego oczekiwalibyśmy od Mercedesa. No i szkoda, że w tej części centralnej w kilku miejscach znajdziemy elementy, które po prostu trzeszczą pod naciskiem. Na górze kolorowy wyświetlacz. Jest to oczywiście ekran multimediów. Jego rozdzielczość i rozmiar nie są wybitne. Obsłużymy tutaj nawigację, posłuchamy muzyki z radia, CD, USB, AUX oraz telefonu, który naturalnie połączymy przez Bluetooth. Jeśli chodzi o prostotę obsługi, no to wymaga to dłuższej chwili, chyba że ktoś ma już doświadczenie w Mercedesie. Jeśli jednak będzie tutaj po raz pierwszy, to nie będzie tak łatwo. Szkoda też, że nie możemy wyświetlać tam informacji z komputera pokładowego. Pod spodem kratki nawiewu, srebrne o regularnych kształtach. Dalej pierwsze miejsce, w którym możemy zarządzać multimediami. Mamy tutaj sporą grupę przycisków, pokrętło oraz miejsce na płytę CD. Akurat ten obszar wygląda mało nowocześnie. Niżej jeszcze kilka przycisków, między innymi od trójstopniowego podgrzewania foteli czy elektrycznie opuszczanych zagłówków. W tym miejscu panel klimatyzacji składa się z grupy przycisków, czytelnego wyświetlacza oraz ładnie i elegancko wkomponowanych dźwigienek. Trudno także nie zauważyć tego emblematu z oznaczeniem wersji wyposażenia. Dalej zasuwany schowek, znajdziemy tutaj małą wnękę, gniazdo zapalniczki oraz coś, co wygląda mi jak uchwyty na kubki. Pora zatem na nasz test. Niestety sprawdza się to średnio. Ten element w ogóle można wyjąć, ale myślę, że się przyda. Warto jeszcze wspomnieć, że ta zasłonka jest dwustopniowa. O, proszę bardzo. Przechodzimy do kolejnego miejsca, dzięki któremu możemy sterować multimediami. To joystick, który można okręcać, przyciskać, a także klikać w czterech kierunkach. Do tego mamy dwa przyciski. Wszystko jest fajne, wygodne, zrozumiałe, ale cholernie brakuje mi tutaj funkcji głośności. Żeby to zrobić, muszę rękę oderwać od podłokietnika i przejść tutaj lub na kierownicę. Trochę szkoda. Obok jeszcze przycisk od zmiany trybu automatycznej skrzyni biegów. Podłokietnik nie jest regulowany, ale jego umiejscowienie oraz rozmiar jak najbardziej odpowiedni. Otwiera się w czaderski sposób. Wystarczy pociągnąć za tę dźwigienkę. W środku znajdziemy schowek oraz port USB. Przed pasażerem schowek jest malutki i ma taką dodatkową półeczkę, jest także klimatyzowany. Kierownica jest ładna, jest trójramienna, ma taką srebrną wstawkę, perforowaną część oraz manetki do zmiany biegów. Do tego przyciski do obsługi ekranu przy wyświetlaczach, zmiany głośności czy odbierania telefonu. Warto jeszcze wspomnieć o manetkach. Mamy tutaj dodatkową do tempomatu, a w miejscu, gdzie powinna być od wycieraczek, jest dźwignia zmiany biegów, prawie jak w amerykańskich filmach. Tyle że zgrabniej i można robić to jednym paluszkiem. Zegary? Tutaj to określenie jest wyjątkowo trafne, bo faktycznie znajdziemy tutaj analogowy zegarek i to całkiem spory. Po liftingu został przeniesiony do części centralnej. W biedniejszych samochodach stosowano zegar w miejsce obrotomierza, ale spokojnie, tutaj mamy pełen zestaw wskaźników, a do tego na środku, wewnątrz prędkościomierza, bardzo fajny wyświetlacz. Jest on wysokiej rozdzielczości, a przede wszystkim sami możemy zdecydować, co się na nim pokazuje. Poczynając od komputera pokładowego, przez nawigację, ustawienia pojazdu, aż po multimedia. Po lewej stronie charakterystyczny dla Mercedesa ręczny nożny.
Na drzwiach mamy podłokietnik, ale jest on umieszczony troszeczkę za nisko, żeby jednocześnie trzymać wygodnie rękę na kierownicy. Znowu górna część jest bardzo wąska i umieszczona wysoko. Nie ma co z tym łokciem zrobić. Ale za to mamy drewnianą listwę, ładną srebrną klamkę, panel do obsługi elektrycznych szyb oraz lusterek i kieszeń. Ta jest akurat wąska, trudno będzie zmieścić tutaj jakikolwiek napój. Fotele w naszym egzemplarzu są półskórzane, częściowo elektrycznie sterowane, ale za to bardzo wygodne, z dobrym trzymaniem bocznym. No i miejsce, nie zabraknie go tutaj dla nikogo bez względu na gabaryty. Zobaczmy do tyłu. Z tyłu jest rewelacyjnie, jest bardzo wygodnie, a do tego siedząc sam za sobą mam ogromny zapas. Spójrzcie tylko, jak daleko są moje kolana od fotela. Nad głową także sporo przestrzeni. Najrzadziej będziemy zabierać osobę jadącą na środku, ponieważ tunel jest bardzo duży, a podłokietnik zbyt fajny, by go nie używać. Znajdziemy w nim schowek oraz dwa regulowane uchwyty na kubki. Tutaj mamy jeszcze otwór do bagażnika, dzięki któremu przewieziemy dłuższe przedmioty, ale jest on otwierany tylko od strony bagażnika. Podobnie jak kanapa, jeśli chcemy ją złożyć, musimy użyć dźwigni, którą Wam za chwileczkę pokażę. Na fotelu znajdziemy zaczepy Isofix, na środku kratki nawiewu oraz schowek z gniazdem zapalniczki, do tego praktyczne kieszonki. Zajrzyjmy do bagażnika. Bagażnik można otworzyć na trzy sposoby. Z przycisku na klapie, z wnętrza lub z kluczyka. Klapa unosi się samoczynnie dzięki sprężynom. Pojemność to 540 litrów. Jeśli ten przepastny bagażnik to dla kogoś za mało, zawsze może wybrać kombi, tam 695. W środku znajdziemy haczyki na siatki z zakupami, dźwignia, o której wspominałem przed chwilą, po bokach takie kieszenie z siateczki, pod podłogą wnęka, a jeszcze niżej koło zapasowe. Teraz czas na test walizek. Bez najmniejszych problemów zmieścilibyśmy tutaj jeszcze jedną średnią walizkę. Ruszamy w drogę. Zawieszenie w tym Mercedesie jest oparte na konstrukcji wielowahaczowej, choć opcjonalnie mogła pojawić się pneumatyka, czyli dobrze znany Airmatic. Napęd, jak to w prawdziwej limuzynie, na tylną oś lub na dwie, jeśli ktoś dopłacił za 4MATIC. A jak się prowadzi W212? Bardzo dobrze. Priorytetem jest tutaj komfort. Kierownica pracuje leciutko niczym piórko, a zawieszenie dobrze wybiera nierówności, ale auto zachowuje jednocześnie równowagę i daje pewność. A mówiąc krótko i bardziej po naszemu, jest bardzo wygodnie, ale samochód nie pływa, jak to się zdarza Mercedesom. Dziś testuję E-klasę z 2012 roku po małym liftingu. Silnik to czterocylindrowe 1.8 z turbo o mocy 184 koni. Osiągi więcej niż wystarczające. Od 0 do setki 8,2 sekundy i prędkość maksymalna 230 km na godzinę. Teraz czas na test elastyczności. Zmierzę, ile czasu potrzeba na przyspieszenie od 60 do 90 km na godzinę.
Rezultat to 3,2 sekundy. A skoro jestem przy prędkości 90 km na godzinę, chwytam za decybelomierz i wykonuję test wygłuszenia wnętrza. Urządzenie wskazuje około 56,7 dB, a pomiar z autostrady zobaczycie w tabeli. Jeśli chodzi o widoczność, to do przodu jest bardzo dobra. Może to się wydać śmieszne, ale celownik pozwala lepiej wyczuć gabaryt auta. Do tyłu jest gorzej, no i trzeba przyzwyczaić się do wskaźników czujników parkowania, szczególnie tych tylnych umieszczonych na podsufitce. Kontrolujemy je spoglądając w lusterko wsteczne. W kwestii bezpieczeństwa bez niespodzianek. 5 gwiazdek od NCAP. IIHS, czyli amerykański odpowiednik NCAP, dał ocenę good. Nie brzmi to rewelacyjnie, ale to najwyższa nota. Na pokładzie mamy bezpośrednie wtryski, które miały gwarantować niższe zużycie. Wyniki naszego testu zobaczycie na grafice. Tradycyjnie przeprowadziliśmy go na autostradzie, na trasie oraz w mieście.
Jak ktoś decyduje się na Mercedesa, nie oczekuje, że będzie tanio. Tutaj też nie jest inaczej. Kremowe egzemplarze z przebiegiem często przekraczającym pół miliona kilometrów to około 22-25 tysięcy. W podobnym budżecie można stać się także posiadaczem Anglika.
Egzemplarze z polskiego salonu startują od 35 tysięcy. Najdroższe sięgają nawet 225 tysięcy, a mowa oczywiście o tych sygnowanych przez AMG, na przykład E63. Znalazłem jednak jeszcze droższy egzemplarz, który jest kombi z paką, a służył jako karawan pogrzebowy. Cena 270 tysięcy. Zresztą przejrzyjcie sami pełną listę ogłoszeń na Otomoto, klikając w link w prawym górnym rogu oraz w opisie.
Gama silników jest na pozór skromna, jak na tę markę. Przy W124 czy W210 było tego znacznie więcej. Ale przecież ważniejsze jest, aby silniki były dopracowane, a nie żeby było ich dużo.
Do tego Mercedes potrafi wprowadzić nowy silnik tak, że klient o tym nie wie. Zresztą i tak mamy wielką rozpiętość, jeśli chodzi o rozmiar, moc i osiągi. Pojemność od 1,8 do 6,2, od 4 do 8 cylindrów. Zasilanie benzyna, diesel, CNG oraz wersje hybrydowe. Jednak wszystko po kolei. Zacznę od diesli, które są najbardziej popularne w tym modelu.
Podstawowy silnik miał 4 cylindry i pojemność 2,1 litra. Moc w zależności od wersji 136, 170, 204 konie mechaniczne. Oznaczenia E200, 220 i 250 CDI. Liczba 200 oznacza jedną turbinę. Reszta jest już biturbo. Kolejny motor to 3-litrowe V6. Moc od 204 do 265 koni. Występował w bardzo wielu wersjach mocy, na przykład zdławionych w imię ekologii oraz z różnym osprzętem, jak AdBlue czy 4MATIC.
Benzyn do wyboru jest więcej i jest to jeszcze bardziej skomplikowane. Przed liftingiem najmniejszy ma pojemność 1,8, 4 cylindry i bezpośredni wtrysk. Dzisiaj właśnie testuję taką najsłabszą wersję o mocy 184 koni mechanicznych.
Istnieje jeszcze odmiana o mocy 204 koni. Słabsza ma oznaczenie E200, a mocniejsza E250.
Mercedes zastosował tutaj turbinę zamiast kompresora. Jednak po liftingu w 2013 ten silnik się zmienił. Pojemność to już 2 litry, choć słabsza wersja ma niezmienioną moc, ale już mocniejsza dobiła do 211 koni.
Teraz wchodzimy w silniki bardziej premium, a więc szlachetne V6. E350 ma 3,5 litra pojemności i 272 konie mechaniczne w wersji z wtryskiem tradycyjnym. Kiedy wtrysk jest bezpośredni, to otrzymuje dopisek CGI, a moc wzrasta do 292 koni.
Następnie jest E400 o pojemności 3 litrów, a później nawet 3,5 litra, ale w obu przypadkach moc to 333 konie. Mamy tutaj biturbo, wtrysk bezpośredni oraz świetne osiągi. Tej wersji wystarczy 5,3 sekundy do osiągnięcia 100 km na godzinę. Ile wyciągnie maksymalnie, to nie wiem, bo kaganiec jest ustawiony na 250 km na godzinę.
Dalej mamy E500, który występuje w dwóch wersjach. Pierwsza ma 5,5 litra, tradycyjny wtrysk i moc 388 koni mechanicznych. Druga ma zaledwie 4,7 litra, ale za to wtrysk bezpośredni i biturbo, przez co generuje 408 koni mechanicznych. Marki takie jak Mercedes lubię za to, że po przedstawieniu tych potworów mogę powiedzieć, a teraz zapraszam na naprawdę mocne silniki.
Pod tymi dziełami podpisał się fabryczny tuner, czyli AMG E63 AMG w trzech wersjach. 6.2 V8 525 koni, 5,5 V8 wtrysk bezpośredni biturbo i 525 koni, później 558 oraz wersja z dopiskiem S 5,5 litra V8 z wtryskiem bezpośrednim biturbo generujące 585 koni mechanicznych. Najsłabsza wersja osiąga setkę w 4,5 sekundy, a najmocniejsza w 3,6, więc wspomniana SK oszczędza nam kupę czasu.
Na koniec zostawiłem inne paliwa. Mercedes oferuje sporo swoich modeli zasilanych ekologicznym gazem CNG. W E-klasie także nie zabrakło takiej wersji. Jest nią E200 NGT. Pojemność 1,8, moc 163 konie mechaniczne. Co ciekawe, w tym silniku zastosowano kompresor zamiast turbiny.
Oczywiście nie muszę mówić, że po liftingu pojemność urosła do 2 litrów, a moc to 156 koni. CNG jest super, ale w Polsce po prostu brakuje odpowiednich stacji paliw. To znaczy są, ale warto mieszkać blisko jednej z nich, jeśli zdecydujemy się na takie auto. Opcją numer 2 jest zakupienie własnej domowej sprężarki.
Mercedes wyprodukował też wersje hybrydowe, ale poszli bardziej w kierunku Peugeota 508 RXH niż Toyoty, a więc do diesla 2.1 dołożyli silnik elektryczny, czyli 204 plus 27 koni. Oznaczenie to E300 BlueTEC Hybrid.
Z myślą o klientach zza oceanu pojawiła się hybryda o oznaczeniu E400 Hybrid. Tam elektryk generował także 27 koni, ale połączony był z 3,5-litrową V6 o mocy 306 koni. Obie hybrydy mają świetne osiągi, ale ich ekologiczność jest dyskusyjna.
W212 mógł mieć kilka rodzajów skrzyń biegów. Manualną sześciobiegową, automatyczną o 5, 7, a nawet 9 przełożeniach. Wersja pięciobiegowa oferowana była tylko do liftingu.
Awaryjność nie jest problemem tego modelu. Zresztą wspomniałem na początku, że dwie poprzednie generacje zrobiły dobry, a właściwie zły grunt, na którym łatwo pozytywnie się wyróżnić. Na przykład na początku produkcji problemem był silnik 2.1 CDI, a właściwie jego wtryski. Mercedes nawet przeprowadził akcję serwisową, ale zawsze warto sprawdzić, czy oglądany egzemplarz został nią objęty. Skrzynie biegów, pomimo że ogólnie są trwałe, to nie zawsze znoszą wysoki moment obrotowy i moc niektórych jednostek. Zdarza się, że nawet po 200 tysiącach kilometrów trzeba zgłosić się do serwisu. Sporadycznie występują psikusy ze strony modułu komfortu SAM. W efekcie wariować może centralny zamek, elektrycznie sterowane szyby czy elektrycznie otwierana klapa bagażnika. Szybko zużywają się też żarniki lamp ksenonowych. Zawieszenie Airmatic jest znacznie trwalsze niż w poprzednich modelach Mercedesa, jednak należy sprawdzić działanie kompresora oraz szczelność amortyzatorów przed zakupem. Przy silnikach diesla powinniśmy mieć na uwadze, że przy przebiegach rzędu 300-400 tysięcy kilometrów może już dojść do zużycia osprzętu. Ważne też, aby sprawdzić stan i obecność filtra DPF. No i uwaga na taksówki. W Niemczech sporo egzemplarzy pełniło właśnie taką funkcję, a wtedy licznik powinien wskazywać sporo kilometrów. Silniki benzynowe są trwałe i nie sprawiają problemów. Oczywiście jeśli ktoś je regularnie serwisował oraz nie pałował na zimno. Teraz tabela potencjalnych wydatków. Tutaj trzeba uważać, bo Mercedes do tanich w utrzymaniu nie należy. Jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, koniecznie zajrzyjcie na Otomoto Części. Link w prawym górnym rogu oraz w opisie. Masa ofert w korzystnych cenach. Warto także dołączyć do naszej grupy na Facebooku, Funkiel Grupa. Możecie znaleźć tam rozwiązanie problemów z samochodami i nie tylko. Jeśli chcesz, aby to Twój samochód wystąpił w filmie, pisz na adres youtube@otomoto.pl. Teraz czas na krótkie podsumowanie testu. Co nam się spodobało w Mercedesie E-klasy W212? Jest to przestronna limuzyna z bogatą gamą silnikową i trwałością na przyzwoitym poziomie. Na pewno znacznie lepszą niż w dwóch poprzednich generacjach. A co może wkurzać w tym modelu? Wnętrze nie jest już tak bardzo mercedesowskie i luksusowe, a w kilku miejscach zdarzają się nawet trzaski. Do tego koszty eksploatacji i zakupu. Marka premium zawsze wydrenuje nam kieszenie. Na koniec tradycyjnie dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, zostawienia łapki w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! No ale co wam grilla pokazywać?
Nie, ale nie, bo takie rączki na grinie, okej, ale tu możesz wyciągnąć rękę.
E-klasa to...
Nie urwij.
Dobra. E-klasa, dobra. E-klasa to elegancka limuzyna.